Czy kiedykolwiek spojrzałaś w lustro i poczułaś, że twoje casualowe stroje nie odzwierciedlają eleganckiej kobiety, którą jesteś? Może czujesz się wygodnie, ale niepewnie, zrelaksowanie, ale nie wyrafinowanie. Oto prawda. Po pięćdziesiątce granica między wyglądaniem casual chic a wyglądaniem kompletnie niedbale staje się nieco ważniejsza do nawigacji, ale nie martw się. To nie oznacza wyrzucenia całej twojej garderoby. Oznacza to wiedzieć, czego nie nosić i co zamiast tego wybrać. Dzisiaj chcę podzielić się z wami dwunastoma casualowymi ubraniami, których eleganckie kobiety po pięćdziesiątce nigdy nie noszą i co noszą zamiast tego, aby pozostać elegancko stylowymi nawet w najbardziej zrelaksowane dni. Pierwszym są szerokie bluzy z logami. Uwielbiam wygodę tak samo jak każdy inny i rozumiem pokusę, by sięgnąć po tę oversize'ową bluzę z ogromnym logo lub sloganem na piersi. Ale oto problem. Te grube, obszerne ubrania nie tylko sprawiają, że wyglądasz casualowo, sprawiają, że wyglądasz nieintencjonalnie casualowo. A jako eleganckie kobiety po pięćdziesiątce chcemy, aby nasze stroje, nawet te zrelaksowane, wyglądały intencjonalnie. Bluzy z logami mają tendencję do przytłaczania mniejszej sylwetki, dodają niepotrzebnej objętości górnej części ciała i natychmiast przesuwają cały wygląd w stronę czegoś, co wygląda trochę zbyt młodzieńczo lub improwizowane. Nie mówiąc już o tym, że odważna grafika i hałaśliwy branding mogą odwrócić uwagę od twojego naturalnego piękna i osobistego stylu. Co nosić zamiast tego? Wybierz wyrafinowaną dzianinową bluzę lub strukturalny sweter. Pomyśl o miękkim kaszmir, wełnie merino lub nawet wysokiej jakości bawełnianej mieszance w neutralnym odcieniu, takim jak kremowy, taupe, granatowy, jasny szary. Te kolory wyglądają wytwornie, nie wyglądając pretensjonalnie. Szukaj stylów z minimalnymi detalami, czystymi liniami i tylko odrobiną struktury na ramieniu lub rękawie dla zachowania czystej sylwetki. Osobiście lubię style z zamkiem błyskawicznym w slim kroju, które pięknie leżą pod marynarką lub blazerem, lub sweter z golfem, który wygląda wygodnie, ale wyrafinowanie. Nadal otrzymujesz wygodę, ale z elegancją. Dodaj parę strukturalnych spodni dresowych lub spodni do kostek, eleganckie trampki lub baletki i nagle masz zrelaksowany wygląd, który nadal mówi: dbam o siebie i to jest elegancja. Drugim są bezforemne spodnie dresowe. Ach, spodnie dresowe. Kolejny element, który wspaniale się nosi, ale może kompletnie działać przeciwko tobie, jeśli nie jesteś ostrożna.
Chcę być jasna, nie mówię ci, żebyś zrezygnowała z wygody, ale mówię ci, że bezforemne spodnie dresowe, szczególnie te, które są oversize'owe, wiszą na kolanach lub są ciężko nawinięte na kostkach, mogą sprawić, że wyglądasz cięższa, niższa i szczerze jakbyś nie dokończyła ubierania się. Brakuje im struktury, brakuje im kształtu i często siedzą nisko na biodrach, co nic nie robi dla twoich proporcji. Co nosić zamiast tego? Wybierz dopasowane spodnie dresowe lub spodnie z cienkiej dzianiny, które mają trochę streczu, określony pas i zwężaną nogawkę. Celem jest znalezienie czegoś, co podąża za twoją naturalną linią, nie będąc lepkim. Szukaj wyrafinowanych materiałów jak ponton, jersey lub polerowaną bawełnę. Te tkaniny zachowują swój kształt i nie opadną po kilku godzinach. Jeśli chcesz ten wygląd ze sznurkiem, wybierz style z płaskim, szerokim pasem, który gładko leży pod górą. Jednym z moich podstawowych wyglądów są zwężane spodnie dresowe w antracytowym szarym, połączone z kremowym dzianinowym swetrem i czystymi skórzanymi trampkami. To tak wygodne, ale nadal czujesz się kompletna i na miejscu. Ponieważ prawda jest taka, że kiedy twoje relaksujące ubrania naprawdę dobrze na tobie leżą, będziesz czuć się jak najlepsza wersja siebie. Nawet jeśli jesteś tylko w domu, czytasz lub robisz zakupy, casual nie powinno oznaczać zaniedbane. Powinno nadal mówić: mam styl i wiem, co dla mnie działa. Trzecim są koszulki z hałaśliwą grafiką. Bądźmy szczere, wszystkie posiadałyśmy kilka. Koszulki z zabawnymi powiedzeniami, sloganami, nazwami miast lub odważną grafiką. I w wieku dwudziestu lub trzydziestu lat może wyglądały zabawnie lub ekspresyjnie, ale teraz często wyglądają przestarzale, rozpraszająco i trochę zbyt młodo, nie w dobry sposób. Graficzne koszulki mają tendencję do przyciągania oka do klatki piersiowej, tworzą wizualny bałagan i rzadko pochlebiają twojej formie. Mogą również sprawić, że twój strój wygląda trochę niedojrzale, co jest przeciwieństwem tego, do czego dążymy. Co nosić zamiast tego? Wybierz jednokolorowe, wysokiej jakości koszulki z czystym dekoltem i pochlebnym krojem. Tkanina ma tutaj znaczenie. Szukaj miękkiej bawełny, mieszanek bambusowych lub modalu. Materiałów, które pięknie opadają i czują się luksusowo na skórze. Wybierz neutralne tony. Biały, kość słoniowa, bladoróżowy, granatowy, oliwkowy, miękki antracyt. Te kolory podnoszą nawet najprostszy strój, a lekko ustrukturyzowany krój, nieprzylgnięty, niekwadratowy, zakrzywiony brzeg, lekkie zwężenie w talii lub klasyczny okrągły lub V dekolt może czynić cuda.
Połącz go z blazerem lub kardiganem. Dodaj delikatny naszyjnik lub małe kolczyki i stworzyłaś bazę, która jest wszechstronna, wygodna i wyrafinowana. Ponieważ prawda jest taka, że twoja koszulka może być tak samo wyrafinowana, jak twoja najlepsza bluzka, gdy wybierzesz odpowiednią. Czwartym są shorty cargo. Wiem, że są praktyczne i jeśli uprawiasz ogrodnictwo lub chodzisz na wędrówki, to tak, shorty cargo absolutnie służą celowi, ale do codziennego noszenia mają tendencję do wyrządzania więcej szkody niż pożytku. Wszystkie te obszerne kieszenie, długie klapy i gęste szwy dodają wizualną wagę do bioder i ud, dwóch obszarów, które większość z nas próbuje wydłużyć, a nie poszerzyć. Poza tym shorty cargo często występują w sztywnych tkaninach, które nie opadają dobrze, a długość rzadko jest idealna dla delikatnej sylwetki. Większość trafia dokładnie w najszerszą część nogi, co może sprawić, że wyglądasz niższa i bardziej kwadratowa niż jesteś w rzeczywistości. Co nosić zamiast tego? Zamień je na dopasowane bermudy, lniane shorty z pasem w stylu papierowej torby lub style z eleganckiej bawełny z subtelnym zakładem lub pasem. Te sylwetki nadal czują się zrelaksowane, ale przywracają wyrafinowanie. Wybierz shorty, które trafiają tuż nad kolano lub do połowy uda, w zależności od twojej wygody i figury. Jeśli chcesz czegoś płynnego, wybierz lniane shorty z szeroką nogawką z płaskim przednim panelem. Poruszają się pięknie, oddychają dobrze latem i wyglądają niesamowicie elegancko, gdy są połączone z bluzką w środku i prostymi sandałami. A jeśli chodzi o paletę kolorów, pomyśl o ciepłych, neutralnych, khaki kość słoniowa, beżowy lub miękki oliwkowy. Te tony pięknie pochlebiają dojrzałej skórze i tworzą łagodniejszy, bardziej spójny strój. Zawsze mówię, że wygoda nie jest wrogiem elegancji, po prostu wymaga bardziej przemyślanych wyborów. A kiedy znajdziesz odpowiednie elementy, będziesz czuć się równie wygodnie, ale stokrotnie pewniej. Piątym są klapki. Wiem, o czym myślisz. Klapki są łatwe, lekkie, wygodne i pierwszą rzeczą, po którą wiele z nas sięga, gdy się ociepla. Ale oto prawda. Klapki są jednym z najszybszych sposobów, aby sprawić, że cały twój strój wygląda niedbale. I nie mówię o skórzanych sandałach lub eleganckich kapciach. Mówię o gumowych, płaskich, hałaśliwych klapkach, które zginają się na pół, gdy idziesz. Nie oferują wsparcia, nie robią nic, aby pochlebiać twoim stopom i absolutnie nie mówią elegancja. Mogą być dobre na plażę lub basen, ale poza tym tańszą cały wygląd. Co nosić zamiast tego? Zamień klapki na coś równie łatwego, ale znacznie bardziej wyrafinowanego.
Para minimalistycznych skórzanych kapci lub eleganckich mokasyn w neutralnym, miękkim odcieniu może natychmiast podnieść nawet najbardziej casualowy strój. Kolejnym moim faworytem są sandały z paskami z niskim obcasem lub balerina z tylnym paskiem. Są wygodne, wspierające i dają twoim stopom strukturę, co również sprawia, że nogi wyglądają dłużej i bardziej zdefiniowane. I nie zapomnij, że twoje buty wiele o tobie mówią. Gdy nosisz obuwie, które wygląda intencjonalnie, nawet z dżinsami i koszulką, wyglądasz zadbana, przemyślana, stylowa. Ponieważ jako eleganckie kobiety po pięćdziesiątce zdobyłyśmy prawo do poruszania się po świecie wygodnie, ale chcemy to robić również z gracją. Więc następnym razem, gdy będziesz kuszona, by wsunąć się w gumowe klapki, weź coś z połyskiem. Poczujesz różnicę od momentu, gdy zrobisz pierwszy krok. Szóstym są wyblakłe i luźne dżinsy. Uwielbiam dobre dżinsy, ale nie wszystkie dżinsy są stworzone równo i nic nie starzeje kobiety szybciej, ani nie spłaszcza jej figury bardziej niż para starych, wyblakłych, obwisłych dżinsów, które całkowicie straciły strukturę. Wiesz, jaki typ mam na myśli? Wyprane, zbyt duże w pasie, luźne wokół kolan, mogą być wygodne, ale ciągną cały twój strój w dół i zamiast wyglądać zrelaksowana, kończysz wyglądając niedbale. Co nosić zamiast tego? Zainwestuj w dżinsy z ciemnym praniem, ze strukturalną i szczupłą sylwetką. Osobiście lubię prostą nogawkę lub slim krój do kostki z wysokim stanem. Ta kombinacja działa pięknie na kobietach po pięćdziesiątce, ponieważ wygładza środek, wydłuża nogę i podnosi całą figurę. Ciemne indygo, czarne i nawet chrupiący biały denim wszystkie są eleganckimi wyborami. Te odcienie wyglądają bardziej wyrafinowanie i są łatwiejsze do ubrania w górę lub w dół. I pamiętaj, dżinsy nie muszą być niewygodne. Jest teraz tak wiele marek, które oferują stretch denim z wbudowanym wsparciem, więc nadal otrzymujesz łatwość ruchu bez poświęcania kształtu. Połącz je z bluzką w środku, strukturalnym kardiganem lub zrelaksowanym blazerem i masz strój, który czuje się tak samo wygodnie jak spodnie dresowe, ale wygląda znacznie bardziej wyrafinowanie. Jeśli twoje dżinsy są rozciągnięte, przestarzałe lub wiszą w miejscach, gdzie nie powinny, to czas je puścić. Twoja garderoba i twoja pewność siebie zasługują na więcej. Siódmym są źle dopasowane flicowe kurtki. Wszyscy je posiadaliśmy. Flicowe kurtki na zamek ze sklepu sportowego. Te, które rzucamy na siebie, gdy jest chłodno. I tak, są ciepłe, ale nie wyświadczają ci żadnej przysługi. Kwadratowe, źle dopasowane flicowe kurtki mogą całkowicie zniszczyć twoje proporcje, spłaszczyć klatkę piersiową, nawinąć się wokół środka i dodać niepotrzebnej objętości, szczególnie jeśli flis jest gruby lub ułożony.
Mogą również wyglądać zbyt casualowo i nieprzemyślanie, jakbyś nie dokończyła naprawdę ubierania się. Co nosić zamiast tego? Weź lekki wełniany płaszcz, strukturalną dzianinową kurtkę lub dopasowany kardigan w wyrafinowanej tkaninie. Jeśli ciepło jest priorytetem, wybierz pikowane kurtki, które są cięte blisko ciała. Wiele marek oferuje teraz pikowane ubrania w eleganckich krojach i kolorach, które trzymają cię w cieple bez objętości. A jeśli nadal kochasz zamek błyskawiczny, wybierz jeden w eleganckiej tkaninie jak ponte lub strukturalna bawełniana mieszanka. Szukaj kobiecych detali, takich jak określona talia, wysoki kołnierz lub złote metalowe dodatki, które dodają zainteresowania i kształtu. To, co układasz w warstwy na swoim stroju, jest tak samo ważne jak sam strój. Pomyśl o tym jak o ramie wokół obrazu. Twoja odzież zewnętrzna powinna ulepszyć, a nie przytłoczyć. Kiedy twoja casualowa kurtka czuje się tak samo intencjonalnie jak reszta twojego wyglądu, zauważysz, że ludzie patrzą na ciebie inaczej. Zobaczą kobietę, która dokładnie wie, kim jest i ubiera się odpowiednio. Ósmym są cienkie, zużyte leginsy. Bądźmy szczere, leginsy stały się podstawą garderoby i nie jestem tutaj, aby ci je zabrać. Ale oto problem. Kiedy są cienkie, wyblakłe, obwisłe na kolanach lub całkowicie przezroczyste z tyłu, już nie działają. Stare leginsy są jak stare koszulki, wygodne tak, ale eleganckie nie bardzo. Co nosić zamiast tego? Zainwestuj w wysokiej jakości, grube leginsy z dobrą elastycznością i utrzymaniem kształtu. Szukaj stylów wykonanych z ponte, atletycznych mieszanek kompresyjnych lub ciężkiej bawełny z wygładzającym pasem. Te typy leginsów nadal zapewniają wygodę, której pragniesz, ale także wspierają twój kształt, wygładzają sylwetkę i pozostają nieprzezroczyste bez względu na to, jak się poruszasz. Możesz również spróbować strukturalnych spodni, pulon lub leginsów z detalami szwów. Te natychmiast podnoszą wygląd. Dodaj długą tunikę, oversize'ową białą koszulę lub kaszmir sweter i masz strój, który jest zrelaksowany i wyrafinowany. Leginsy nie muszą być niedbale. Mogą być eleganckie, wspierające i częścią naprawdę eleganckiej casualowej garderoby, dopóki są w dobrym stanie i wystylizowane z intencją. Ponieważ po pięćdziesiątce celem nie jest ubierać się młodziej, celem jest ubierać się lepiej. Dziewiątym są ogromne torby, które się zapadają lub wiszą. Uwielbiam dobrą torbę, szczególnie taką, która jest pojemna i funkcjonalna, ale jest wielka różnica między eleganckim noszeniem a dużą, bezforemną torbą, która ciągnie cały twój wygląd w dół.
Kiedy torba jest zbyt duża, zbyt obwisła lub wykonana z elastycznego materiału, może łatwo przytłoczyć Twoją figurę, szczególnie jeśli jesteś delikatnej budowy. A jeśli jest napchana wszystkim od starych paragonów po na pół pełną butelkę wody i zapada się w siebie, to nie tylko nie jest wyrafinowane, to rozprasza. Te ogromne torby mają tendencję do konkurowania z Twoim strojem, ciągnąć w dół Twoją postawę i mówić chaotycznie więcej niż pewnie. Co nosić zamiast tego? Szukaj strukturalnych toreb, które zachowują swój kształt, nawet gdy nie są całkowicie pełne. Wybierz średniej wielkości torby lub teczki z wysokiej jakości materiałów, takich jak skóra lub solidna wegańska skórzana alternatywa. Pomyśl o klasycznych kształtach, górnych rączkach, torbkach crossbody z czystymi liniami lub średnich toreb z wewnętrzną organizacją. Te torby pomagają usprawnić Twój wygląd i podnieść nawet najbardziej casualowy strój. Neutralne kolory, takie jak wielbłądzi, taupe, czarny, granatowy i kość słoniowa są nieskończenie wszechstronne, a subtelne detale, takie jak złote metalowe dodatki lub lekka tekstura, dodają wystarczająco dużo wizualnego zainteresowania, nie czując się zajęte. Oto moja osobista zasada. Jeśli torba wygląda, jakby należała do wycieczki na plażę lub była wepchnięta do bagażnika twojego samochodu, prawdopodobnie nie pomaga twojemu wyglądowi. Eleganckie kobiety wybierają torby, które mówią: jestem gotowa na dzień, nie pakowałam w pośpiechu. Odpowiednia torba nie tylko niesie twoje niezbędne rzeczy, wspiera cały twój strój. Dziesiątym są atletyczne trampki noszone poza siłownią. Słuchaj, uwielbiam dobry spacer i jestem za wygodą, ale te duże, wyściełane, sportowe trampki, które są wyraźnie zaprojektowane do biegania lub ćwiczeń, nie są przeznaczone do codziennego stylu. Obszerne trampki do siłowni mogą się wspaniale czuć, ale mogą zniszczyć proporcje wyrafinowanego stroju. Są obszerne, często wielokolorowe i wizualnie ciężkie, szczególnie gdy są połączone z czymś miękkim, jak dżinsy lub midi spódnica. Przyciągają oko w dół i dodają casualowy poziom, który jest po prostu trochę zbyt sportowy. Co nosić zamiast tego? Wybierz eleganckie trampki z niskim profilem w neutralnych tonach. Biały, beżowy, miękki, szary, nawet granatowy. Szukaj stylów ze skóry lub płótna z minimalnymi detalami. Te typy trampek pięknie współgrają z dżinsami, spodniami, midi sukienkami i nawet leginsami, nie kompromitując twojego stylu. Nadal oferują wygodę i wsparcie, ale mieszają się w strój zamiast wyskakiwać jak bolący kciuk. Jednym z moich ulubionych wyglądów jest para chrupiących białych skórzanych trampek, zwężane spodnie do kostki i bluzka w środku.
To nowoczesne, to wygodne, ale nadal czuje się wyrafinowanie i na miejscu. A dla tych z Was, które chcą trochę wysokości, spróbujcie trampek na platformie z cienką podeszwą. Niezbyt objemne, tylko wystarczająco wysokości do wydłużenia nogi. Nie ma nic złego w praktycznych butach, ale eleganckie kobiety wiedzą, jak wybrać stylową praktyczność. Jedenastym są cienkie, przezroczyste topy. Widziałam to więcej razy, niż mogę policzyć. Top z cienkiej bawełny lub lekka bluzka, która wygląda dobrze w szafie, dopóki nie wyjdziesz na zewnątrz i nie zdasz sobie sprawy, że jest praktycznie przezroczysta. Cienkie, przezroczyste lub zużyte topy mogą natychmiast potanić twój strój, szczególnie jeśli widać linię biustonosza lub czujesz potrzebę ciągłego dostosowywania się lub układania w warstwy, aby pozostać przykrytą. I prawda jest taka, że po pięćdziesiątym wiele z nas staje się bardziej selektywnymi co do tego, co ujawniamy. Nie dlatego, że próbujemy ukryć, ale dlatego, że wyrosłyśmy w rodzaj elegancji, który ceni subtelność. Co nosić zamiast tego? Wybierz topy z substancjalną tkaniną i czystą sylwetką. Szukaj jakościowych materiałów, modal, bawełna, jersey, jedwabne mieszanki lub cienkie dzianiny, które oferują pokrycie, draperię i strukturę. Jeśli naprawdę lubisz przezroczystą bluzkę lub coś lekkiego, układaj ją intencjonalnie z topem pod spodem. Lubię używać cielistego lub tonalnego topu, który wtapia się bezproblemowo, nie odwracając uwagi od stroju. Dekolty V, łódkowe dekolty i okrągłe dekolty działają wspaniale i nie zapomnij sprawdzić tyłu swojego topu w lustrze. Czasami to, co wygląda dobrze z przodu, może cię zaskoczyć w naturalnym świetle. Elegancki, casualowy styl to łatwość, ale nie odsłanianie. Utrzymuj swoje tkaniny miękkie, wyrafinowane i wspierające i nigdy nie będziesz musiała wątpić w swój strój ponownie. Dwunastym są tanie wzory lub modne elementy, które nie wytrzymują. I wreszcie to może być najbardziej kuszące. Fast fashion, hałaśliwe wzory, modne topy, które kosztowały poniżej dwudziestu i wyglądały słodko w sklepie, ale rozpadły się po dwóch praniach. Rozumiem pokusę, ale te supermodne, tanio wykonane elementy często wyglądają świetnie na wieszaku i nie tak świetnie na ciele. Łatwo się gniotą, szwy nie wytrzymują, tkaniny są lśniące lub kruche i kolory często blakną, zanim masz czas się nimi nacieszyć. Te elementy mają tendencję do nas starzenia. Nie dlatego, że pokazują nasz wiek, ale dlatego, że sprawiają, że wyglądamy, jakbyśmy goniły coś, co już nie odpowiada naszej obecności.
Co nosić zamiast tego? Zbuduj swoją casualową garderobę wokół ponadczasowych, wysokiej jakości podstawowych elementów. Elementów, które czują się dobrze, poruszają się z tobą i mogą być noszone na wiele sposobów. Pomyśl o idealnie dopasowanej koszulce w paski, kaszmir sweter z okrągłym dekoltem w twoim najlepszym kolorze, proste dżinsy, które pasują jak marzenie, prosta bawełniana koszula z guzikami z czystymi liniami. Nie potrzebujesz garderoby pełnej ubrań. Potrzebujesz tylko odpowiednich elementów. I nie bój się inwestować w lepsze elementy, ponieważ gdy twoja garderoba jest wypełniona jakością, a nie ilością, zauważysz, że ubieranie się staje szybsze, łatwiejsze i znacznie przyjemniejsze. Para dobrze wykonanych dżinsów lub pięknie skrojony top będzie ci służyć znacznie więcej i będzie wyglądać znacznie bardziej elegancko niż pięć fast fashion artykułów, które rozpadną się po sezonie. Więc spójrz, znajdź to, co pasuje do twojego stylu i rozpieść się elementami, które sprawiają, że ubieranie się znowu czuje się łatwo.